Witajcie w kolejnym odcinku Łowców. Dzisiejszy odcinek będzie zupełnie wyjątkowy, bo jest on w całości muzyczny. Utwór, który za chwileczkę usłyszycie, bierze udział w konkursie rozstrzyganym na zasadach głosowania. Zatem, jeśli Wam się podoba, zachęcamy do zostawiania lajka, a tym samym zagłosowania oraz udostępniania nagrania umieszczonego na stronach Facebooka, którego to link został umieszczony w opisie poniżej. Każdy głos jest cenny. Może się przyczynić do tego, że już w niedalekiej przyszłości będziemy mieli okazję i przyjemność spotkać się z Wami na deskach Teatru Studia Buffo. Kto wie? No, w zasadzie to dwa lajki już mam. Od Toma i Jerego. Dzięki, chłopaki. Zapraszam.
Z młodych nie wie tu nikt, jakie były te dni dawno już zapomniane. Tamten upojny czas, gdy na Montmartre bzy pachniały pod oknami. Nie liczyło się nic, stare schody na strych i pokoik ubogi. Tam nam płynęły dni, ja malowałem, a modelką byłaś ty. La Boheme, la Boheme, to najpiękniejszy w życiu czas. La Boheme, la Boheme, choć chodził głodny każdy z nas. W kawiarenkach był ścisk, tłum podobnych jak my snuł o sławie marzenia. Przeminie dzień lub dwa, a podbijemy świat, świat wreszcie nas doceni. Gdy szef kuchni miał gest, kupił obraz i jeść dał zziębniętym artystom. Dookoła pieca tłum skandował wiersze, już nam nie dokuczał głód. La Boheme, la Boheme, to najpiękniejsza jesteś ty. La Boheme, la Boheme, a każdy z nas geniuszem był.
Nie chodziło się spać, całe noce do dnia malowałem pasjami, szkicując twoją pierś, łagodny bioder łuk pomiędzy sztalugami. A gdy wstawał już świt, starczał nam kawy łyk, potem w moich ramionach szeptałaś kocham cię, a gdy przychodził sen, za oknem wstawał dzień. La boheme, la boheme, to znaczy mieć 20 lat. La boheme, la boheme, byliśmy wolni, tak jak wiatr. Czas ucieka i gna, gdy poszedłem znów tam na to samo poddasze. Dziś wszystko już nie tak, nie został nawet ślad naszych szczęśliwych czasów. Zmienił się stary dom, inny jest każdy kąt i ulice nieznane. Na wszystkim smutku cień, sztalugi pokrył kurz i bzy nie kwitną już. La boheme, la boheme, to nasza młodość, ten gniewny czas. La boheme, la boheme, dni, co nie wrócą jeszcze raz.